To muszą wiedzieć o tym, że Chrystus Pan uwolnił człowieka, że Chrystus Pan uwolnił duszę człowieka. Dusza jest czysta, doskonała, bezgrzeszna, święta i wolna. Ma udział w naturze Chrystusowej i doświadcza Chrystusowej tajemnicy, a człowiek pomimo tej natury wolności w dalszym ciągu jest w strasznych kłopotach, ponieważ ulega manipulacji tych, którzy chcą jego natury duchowej, na jego mocy, jego świadomości. I tu jest podręczna, że tak mogę powiedzieć, przestrzeń oglądania natury psychicznej człowieka, manipulacji przez system, który wdziera się w bardzo głębokie tajniki natury psychicznej, emocjonalnej i duchowej człowieka, manipulując go nim, jakoby daje mu rzeczy dobre, a go nieustannie okrada, a ci ludzie sami noszą wszystkie swoje dobra tam, ponieważ uważają, że nie są okradani, tylko niosą to wszystko do swoich dobrodziejów. I dlatego po cóż szukać tajników psychiki, jak można obejrzeć po prostu tą historię tej demagogii, manipulacji psychiką, manipulacji naturą duchową człowieka, emocjami i całą naturą jestestwa. Obejrzeć, w jaki sposób się dzieje to, tylko że trzeba zrobić jedną rzecz. Uświadomić sobie, że człowiek jest wolny. I jak po prostu oni wolnego człowieka wbijają w kłamstwo wolności, że wolność jest całkowicie gdzie indziej, w jaki sposób odbywają się mechanizmy manipulowania jego naturą psychiczną, uczuciową, emocjonalną, jego duszą, jego całym systemem jego przekonań.